Siemanko, dzisiaj gramy z Steal a Brainrot Event. Dzisiaj jest z nami Alan i Gabryś.
A możemy klawiaturę? Jaką klawiaturę chcesz zobaczyć?
Mhm. No.
I, i nam o dwudziestej zaraz pisze Secret Abilog. I dzisiaj robimy z, A, z Gabrysiem rytuał i z Alanem i z moim drugim kontem.
No. Zrobimy rytuał. Mam nadzieję, że mnie mama pozwoli.
La cucaracha.
No. No i mam ciebie!
Oskar!
A! A!
O! Oh!
Mam cię moje!
Damn! Damn! Alan?
Gabryś, które jeszcze moje? Pokaż mi.
Czekaj, na razie.
Sammini Spiderini.
Mm. Ej!
<laughs> Thank you! Elastic, bro! Elastic! What the fuck? Cheater! Zgłaszam go! Zgłaszam!
O, Los Orcanitos jeszcze jest na górze. Pokazać ci?
Gdzie?
O, opowiem sobie, dam.
Daj.
Zgłosiłem Alana!
Czekaj, muszę pokazać.
Zgłosiłem Alana! Żartowałem, nie zgłosiłem.
Event Alana.
Nie zgłosiłem.
Alana. Bier sobie. Jeszcze weź ten Tyrannosaurus, bo kiedyś ci do rebirfa będzie potrzebna.
No już mi potrzebne.
A, to weź sobie nawet.
Nie.
Bier, bier. E, straciliśmy Tripitropi? Nie, jest na szczęście Tripitropi. Mi potrzebne jest do rebirfa. Pożyczysz mi kiedyś, dasz?
Czekaj, gdzie shop? shop kropka p l. Kiedy, kiedy...
Radio, A, M, E, Radio, M, E, Radio, Radio, L,
Oskar... Gabryś,
Widzowie!
M,
Gabryś, chodź na chwilę do mnie. Gabryś, chodź na chwilę do mnie.
I widzowie, jak gramy z Steal a Brainrot?
Zatrzymaj się.
No to będzie fajnie. Alan, zaakceptuj, albo Gabryś.
Alan, chodź, weź sobie tego. O, mam jedno losowanie, to trafimy.
Dobra, widzowie, sami będzie zaakceptowany?
Alan!
Ej, jest sami! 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 Ej, ludzie!
Nie, kłamie.
Sami! Patrzcie!
No, kłamie, bardzo.
Patrz! No mogę ci pokazać na kamerce.
Ej, Alan, Alan, tam, to.
Patrz! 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 Ty, to, a, ja dodałem go!
To się przepraszam, to nie radio.
Sami, proszę zaakceptuj!
Tak, Miola.
Zaakceptuj! Nie.
Alan, chodź, dam ci, dam ci tego...
Wi- Ej, widzowie! Normalnie sami!
Alan, chcesz tego, tego Treno Bo?
Ej, nie wierzę! Nie wierzę, wiecie? Ja nie wierzę.
Dałem.
Ja, widzowie!
Dałem, dałem.
Sami dodaj! Sami za...
On ma dywan, ten gość!
Ej, a Wojan? Widzowie, a Wojan? Wi widzowie, a moj... Wojan? Widzowie, a Wojan?
O, o.
Wojan nie, e, Wojan nie, Wojana nie ma, kurde.
A sami?
Ajajaj!
A sami?
Sami tak, sami tak! Widzowie, to nie jest żadny model. Sami widzieliście, że tego.
A po, po co nam tutaj ten styl? Mam rację?
Dlaczego go miałem?
Widzowie, proszę, sami, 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 sami.
Przez przypadek mamy. Lila, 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 lila.
Zaakceptował!
Alan!
Zaakceptował! Zaakceptował!
Alan!
Testuję coś.
O, widzowie!
Nie ma nic testowania, chodź tu do mnie.
Słonia dał! Słonia dał! Dobra. Ja dam mojego, tego najlepszego. Tego czterysta pięć milionów. Dobra.
Ale jak się robi?
Klada. Pierwszy!
Nie, co teraz?
Pierwszy! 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 Kurde, sami, sami, sami.
Daj.
Pierwszy!
Ja, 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 ja.
No ale Alan! Kogo potrzebujesz do rebirfa?
Nie, dobra, sami. Dobra, sami.
Patromila.
To ja mam!
Nie! Straciłam czterysta pięć milionów!
Gabryś, chodź na chwilę.
Wchodzę do was. Ej, straciłem czterysta pięć milionów.
Igu!
Chodź tu! Chodź, piesku. Dobra, wezmę go.
On ci od razu trochę szybciej zdobędzie pieniądze.
Nie mogę przejść.
I dobra.
Przejść nie mogę.
Patrzcie, widzowie. S, y.
Mam na znajomy!
O, nie mogę przejść.
Patrzcie.
O, dzięki.
Ja nie... Widzowie, to nie jest żadny model.
No tak, to
Dobra, sami zaakceptuj!